Dzień dobry wszystkim. U nas w domku już tynki hybrydowe. Prezentacja skończonej roboty, można powiedzieć. Echo się niesie jak nie wiem. Tak się prezentują. Zobaczcie. Ładna struktura, gładkie. Wiadomo, to nie jest gips. Także nie jest takie gładkie jak gładź, czy jak nawet tynki gipsowe, bo to jest hybryda, czyli mieszanka tynku cementowo-wapiennego z gipsowym. Także nie jest takie gładkie. Tutaj mamy ten kanał schowany. I tak to wygląda. Tu jest podciąg też zrobiony. Tu są listwy włożone przy narożnikach, przy oknach, wszędzie dookoła. Także ładnie jest obrobione. Wyszło u nas około 600-650 metrów jakoś średnio. Metrów kwadratowych oczywiście. Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tynków. Tam wcześniej mówiłem, że panowie mieli robić panowie, a robił jeden pan tak naprawdę. Krzysiu, którego pozdrawiam, też ogląda nasz kanał. No i co? Tutaj klatka schodowa, to do samego dołu. Tutaj już nie ma sufitu, to już się tak nie niesie. Posprzątane. Gdzieniegdzie tutaj u nas bałagan jeszcze, bo tam robimy taras. A tak to łazienkę widzieliście, nie widzieliście, zaraz będzie, bo tam wcześniej nagrywałem. Porobione wszystko ładnie, oczywiście pochlapane <laughs> wszystko co się da, aż do samych krokwi na górze. Ale to wiadomo, że jak się rzuca maszyną, to tak to jest. No co tutaj więcej? Nie ma co za dużo gadać. Jak ktoś ciekawy, jak to wygląda, to mówię, że jest gładkie w miarę. Trochę jest takie szorstkie, szorstkie, gładkie. No zależy co, bo mieliśmy robić cementowo-wapienne, a zrobiliśmy hybrydowe i jesteśmy bardzo zadowoleni. Tam w późniejszym filmiku powiem Wam, dlaczego się zdecydowaliśmy na to. No i co tutaj? Koszty, jakby kogoś interesowały, te 650 metrów to jest razem z sufitami, bo sufity też są, tutaj widzicie podciągi, także było trochę zabawy. Tu komin, tutaj łazienka też wytynkowana na ostro do kładzenia kafele. Tutaj mamy słup, także też obrobiony, tam kolejny też ten podciąg jest, to też jest obrobione wszystko ładnie. Koszty tych 620 czy 650 metrów kwadratowych wyniosły nas 32 400 zł za wszystko, razem z materiałem, bo tu braliśmy usługę razem z materiałem, gruntowanie, tak jak tu widzicie jeszcze gdzieniegdzie widać grunt. No i wszystkie materiały potrzebne do zrobienia tynków, te listwy, wszystkie te folie, wszystko oni dawali, także całkowity koszt tynków to 32 400 zł.
No i to tyle. Nie ma co tutaj za bardzo opowiadać. Całość roboty trwała około 3 tygodni, ale tak jak mówię, jedna osoba to robiła, także nie przyspieszył za bardzo, bo to wiadomo, że i tak robił od rana do wieczora praktycznie. Nie są idealne, bo to wiadomo, że to nie jest gips. Nie wiem, czy to kamera będzie widziała, ale są jakieś tam takie drobne niedoskonałości, bo wiadomo, że to jest tynk, to nie jest gips, który się szlifuje, później jak się szpachluje, to wiadomo, że potem się to papierem ściernym przeciera i jest lustro. Nam na tym nie zależy, także zostawiamy tak jak jest. Tutaj pan tynkarz Krzysiu mówił, żeby gips kłaść, żeby chociaż położyć taką cieniutką warstwę. No my nie chcemy, nie potrzebujemy tego, także zostaje tak jak jest. Na to idzie tylko farba gruntująca, później farba już kolor i zostaje. Tutaj mamy oczywiście pod rekuperację w suficie, otwory zrobione, puszczone tutaj jest pod tą dystrybucję. No i co? Wszystko fajnie porobione, tutaj skosy też pod schodami, bo tutaj będziemy mieli pranie. Jak już tam wcześniej mówiłem, też bardzo fajnie zrobione, wszystko od tej strony, od tej naprawdę sporo miejsca. Bierzemy się za niedługo za układanie styropianu, to tam też coś tam nagram, bo to będziemy sami robić podłogówkę i będziemy wylewać posadzki. To już też będzie robiła firma, także zaoszczędzimy trochę czasu, bo to wiadomo, że jak samemu się robi, to schodzi długo, bo nie jesteśmy fachowcami, nie mamy takiego doświadczenia, to nam dużo więcej czasu schodzi na tym, a tak jak się bierze już fachowców, ludzi, którzy robią w branży, to już też to idzie im dużo szybciej, dużo sprawniej. No i tak by się to prezentowało. Jakieś pytania macie, to sekcja komentarzy. No i co? Dzięki za uwagę. Jakby ktoś był ciekawy, jak to powstawało, po kolei etapy, jak wygląda rzucanie tego tynku na sufit, na ściany, to zapraszam do kolejnej części materiału. Tam nagrywałem trochę jak podczas pracy fachowca, jak to wygląda. Omawiam tam też właśnie po kolei szczegóły takie, dlaczego takie, a nie inne tynki. Także jak ktoś ciekawy, to zapraszam do dalszego oglądania. Cześć! Maszyna do tynkowania już jest, także zaczynamy tynki. Tak to się prezentuje jak na razie. Zagruntowane wstępnie. Tutaj dół to tylko środek, a góra jest już cała, w sumie oprócz jednego pokoju. Tutaj jakby ktoś nie wiedział, to na beton powinien iść czerwony grunt, kontakt beton, jakoś tak się to nazywa, a tu na bloczki normalnie żółty. Także z tego, co mi mówią tutaj panowie, to często ludzie normalnie żółtym wszystko malują, nawet tego czerwonego nie dają. No a potem mogą się zdarzyć czasami, że ten tynk może odchodzić. Tynki u nas hybrydowe, czyli mieszanka gipsu i wapna. Bardzo twarde, podobno. Taka nowość, można powiedzieć, bo bardzo mało tego na razie jest na internecie przynajmniej. Od dziś około roku to jest dostępne.
No i niby właściwości tego cementowo-wapiennego zachowuje, czyli jest twardy. No i przede wszystkim ma ten odczyn bardziej zasadowy, ma wapno w sobie, co uniemożliwia rozwój jakichś ewentualnych później patogenów czy grzybów, na czym nam zależało. Więc na nie się zdecydowaliśmy ostatecznie. No i co więcej tu będę opowiadał. Po kolei robią sobie, narożniki osadzają. Mamy pierwszy dzień dzisiaj, także jakoś tam pomału będzie szło. Później w kolejnym etapach będę Wam pokazywał. Dla Was to będzie za chwilę, dla mnie za parę dni, jak to będzie się prezentowało. Tutaj wykuwam jeszcze, wykuwam tutaj kanał do rekuperacji, nie od, tylko do takiego przekroju 9 na 22. Tu będę wkładał. Niestety nie schowa mi się w całości w ścianę, no bo tutaj są wieniec i pręty od wieńca. Także będzie musiał trochę wystawać, ale troszkę go schowam w ścianę, żeby wystawał mniej. Normalnie narożnik będzie osadzony, będzie taki gzymsik, można powiedzieć. I to jest do GWC, jakbym kiedyś chciał założyć. No normalnie rekuperator już mamy wsadzony, tam mamy zrobioną czerpnię, tam będzie wyrzutnia na drugim szczycie i to będzie sobie tak hulało. A jak wymyślę jakąś lepszą technologię niż do tej pory na te GWC, no to wtedy sobie podłączam u góry do tego przewodu. Ten przewód tutaj idzie na sam dół. Tutaj się przebije jeszcze do garażu i puszczę w garażu. Będzie wyjście na zewnątrz i na zewnątrz będziemy robili to GWC, jak kiedyś będzie jakieś fajne rozwiązanie. Na razie to wszystko. Tutaj przebiłem się też, garnek mi poleciał jeden do dystrybucji ciepłego powietrza od kominka. I to na razie wszystko. Jeszcze jakieś tam niedoróbki były. Tutaj gdzieś komin był niedomurowany, to musieliśmy dokleić. Resztki kanalizy, gdzieś tam coś trzeba było dorobić. To takie, wiecie, jeszcze niby wszystko gotowe, ale jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu jakieś szczegóły są. Także cały czas coś jest do zrobienia. Tutaj w pralni też mam już tam wykute, nie wykute, tylko wycięte na rurki, na ciepłą i zimną wodę, tylko muszę jeszcze właśnie wykuć. I to wszystko. Tu jeszcze nie robili, garaż też nie. Drzwi muszę jeszcze przesunąć, bo drzwi też zrobiliśmy tutaj z licem z tej strony, żeby można było tą płytę dać, bo one są za niskie, a będzie trzeba je na zewnątrz przesunąć. No i to takie właśnie roboty. Taki tynk Dolina Nidy, hybrydowy, maszynowy, jakby ktoś był ciekawy. Podobno po zatarciu już na gotowo jest tak jak gips, taki gładki, więc zobaczymy. Miały być tynki cementowo-wapienne, ale namówili mnie tutaj panowie, znaczy zaproponowali w sumie, mówiąc o cementowo-wapiennych, że Jakby się gdzieś uszkodziło ten cementowo-wapienny, to ma taką strukturę takiego piasku, bo ma piasek w sobie, a ja nie chciałem dawać szpachli. Nie chciałem szpachlować i jakby gdzieś uszkodzenie było, to ciężko byłoby odwzorować taką samą strukturę, żeby tego nie było widać. A tutaj będzie to tak gładkie, że praktycznie jak gips. Gdzieś jakby trzeba było, no to można zakleić tym gipsem od biedy ten uszczerbek jakiś tam, jakąś skazę czy gdzieś jakieś uszkodzenie. Dobra, widzimy się później. No i mamy nakładane tynki hybrydowe. Tak się to prezentuje. Trochę lampa częstotliwość łapie, to tak mruga. Ale coś tam widać. Będziemy mieli rekuperację, tak jak już mówiłem. I sobie zrobiłem taki kanał. To jest 9 na 20 na 22, plastikowy. On idzie od dołu, tam w garażu wychodzi do samej góry, bo u góry będzie rekuperator. Także tutaj styropian dokleiłem, bo tu ciężko byłoby wykuć, bo jest trochę wpuszczone w ścianę. Tak to wygląda przed tynkowaniem. A tak to wygląda po tynkowaniu. Tu jesteśmy na górze. Jest tutaj już otynkowane, tu jest ładnie narożnik osadzony. Tu jest styropian, a tutaj jest ten plastik. Także fajnie się trzyma, zostało to zagruntowane. Tu Wam wrzucę kilka zdjęć.
I tam jest wypuszczone kolanko w tą stronę, jeszcze tam do góry będziemy szli. I tam na górze rekuperator można zobaczyć, już nawet jest wrzucony. Także tak do przodu wychodzimy. Nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek będziemy z tego korzystać, ale jest już zrobione, obrobione, także jak będzie taka możliwość, czy taka chęć robienia tego, to będziemy tylko tam u góry kolanka mi się podłączy, na dole też tam się wyprowadzi na zewnątrz i będzie można podłączać już te GWC, jak wymyślimy jakieś lepsze może za jakiś czas, bo na razie takie niezbyt doskonałe jest i duże koszty przede wszystkim. Tu mamy łazienkę już też zrobioną na ostro, tak żeby płytki się trzymały, klej. Robiliśmy próbę ciśnienia, niestety po tynkach, niestety, może stety, niestety. I okazało się, że tutaj nie zacisnęliśmy tego opeksa, tej listwy tutaj na kran i nam ciekło. Dobrze, że tę próbę szczelności zrobiliśmy. Trzeba było wydziobać tutaj, wyciągnąć, zacisnąć i wszystko jest ok. Tutaj tu akurat nie ma problemu, bo to wiadomo, że kafelki przyjdą, płytki, także ja sobie tu jeszcze opiankuję to, no i później już płytkami tam się klejem od płytek obrobi, nie będzie żadnego problemu, bo było to oczywiście zrobione tak jak całe, tak jak tutaj obrobione, tutaj też jest pianką, dlatego chyba tak jest ciemniejsze trochę, że do końca nie wyschło. Kanaliza. Na razie to tyle.
I jak ktoś dotrwał do końca, jak się podobało, to jeszcze Wam tutaj powiem, dlaczego tak mówię o tych metrach niedokładnie. 650, 620, bo też taka ciekawa historia, bo mieliśmy kilka wycen od różnych firm i jedni naliczyli 500 metrów, drudzy naliczyli 630, także też bardzo duże rozbieżności są. I na co też warto zwrócić uwagę, decydując się na firmy, jak robimy rozeznanie i firmy przychodzą na wycenę. Często było tak, nawet u nas, że nie chcieli mierzyć, ile będzie, tyle będzie i na końcu po prostu kwotę podadzą. Ja usilnie starałem się dążyć do tego, żeby mi podali po prostu cenę za całą inwestycję, bo tak to wiadomo, że jakieś koszty mogą doliczyć różne, a jak kwoty nam nie powiedzą, to też ciężko porównać, bo mimo tego, że sprawdzałem jakość ich wykonanych prac na innych budowach, jak byłem tam, gdzie oni robili, jak mi się podobała praca, starałem się też rozmawiać z inwestorami, którzy współpracowali po prostu, wynajmowali te firmy i weryfikować tych fachowców. No ale chodziło też właśnie o wyceny, bo tak jak tutaj mówię, że jedni naliczyli 500, drudzy 630, także ogromna, ogromna różnica, to są już naprawdę duże kwoty i bardzo zależało mi na tym, żeby przyjechali, wyliczyli i powiedzieli kwotę za całość. Podpisaliśmy też umowę tutaj z tą firmą, która robiła nam, z datą zakończenia, z kwotą, żeby też nie było jakichś tam niejasności. Tutaj mówili panowie, że rzadko kiedy podpisują na domkach jednorodzinnych umowę, ale ja tak chciałem się zabezpieczyć, żeby było na papierze po prostu, bo to różnie może być. Robota została wykonana, jestem zadowolony, tu żeśmy sprawdzili, jeszcze też panowie powiedzieli, żeby sprawdzić fachowca, bo to taka większa firma, żeby sprawdzić fachowca, który robił, że jakieś tam niedociągnięcia są, czy gdzieś jakieś tam ubytki, żeby już wszystko było tak jak chcemy. I wtedy rozliczenie i też tam praktycznie po ich telefonie od razu sprawdziliśmy, czy wszystko jest tak jak chcemy, czy nie ma żadnych niedociągnięć, jak jeszcze jakieś tam były, to pokazaliśmy mu, poprawił i od razu się umówiłem z właścicielami firmy na rozliczenie, bo to też jest ważne, bo ja wymagam od nich, żeby byli rzetelni, ale też staram się dawać od siebie tą rzetelność, czyli jestem zadowolony z pracy, I trzeba po prostu zapłacić w terminie, czy tam jak najszybciej, bo to wiadomo, że płynność finansowa firma powinna mieć i za wykonaną pracę trzeba zapłacić. To była jedyna firma, która w sumie zgodziła się robić całą robotę bez zaliczki, bez żadnego zadatku. Zrobili wszystko, dopiero wtedy jak będę zadowolony, wszystko będzie tak jak chcę, to wtedy oni dopiero przychodzą i rozliczamy się. I tak było. Bardzo mi się to spodobało. Też rzadko, ciężko trafić na firmę, która takie ma podejście, bo większość to jednak chce zaliczkę chociaż na ten materiał. No moim zdaniem tak powinno być, że firma powinna mieć tą płynność finansową, czyli mieć na tyle kapitału, żeby zainwestować w materiał, w pracownika, tam nie wiem jak oni tam się rozliczają, to już nieistotne, ale żeby dopiero jak jest skończona robota, dopiero wtedy się rozliczamy i koniec, po prostu koniec sprawy, koniec roboty. Tak samo jak my chodzimy do pracy w firmie na jakiś etat, czy w jakimś, u kogoś po prostu, to też dopiero dostajemy wypłatę po miesiącu pracy. Nie dostajemy wcześniej, że zaliczek, przeważnie tak jest w budowlance, to wiadomo, że jest różnie, ale ogólnie dostajemy wypłatę po miesiącu przepracowanym, a nie na dzień dobry dostajemy wypłatę, a potem pracujemy na nią. No tak nie jest i w budowlance też tak powinno być, że najpierw jest robota zrobiona i wtedy jest płacone. I to też nie ma co przeginać w drugą stronę, żeby potem przeciągać te płatności, bo też tutaj mówią mi fachowcy różnie, bo teraz też z posadzkarzami rozmawiałem, też mówi, że gościu zadowolony z roboty, a nie przyjeżdżał, nie chciał zapłacić, coś tam odwlekał. To też takie nie w porządku jest w stosunku znowu do tych ludzi, którzy ciężko pracują na naszych budowach. Jak jesteśmy zadowoleni z roboty, to trzeba płacić w terminie. Wiadomo, że każdy chce zarobić, każdy chce jeść, tak jak to się mówi, i nie ma co tam ani przeciągać, ani nie wiadomo jak wydłużać tego, bo to są ich pieniądze, które ciężko zapracowali. Także takie podejście my mamy i się staramy tego pilnować. Nie jest łatwo, ale jakoś tam idziemy do przodu. Tak jak już mówiłem o tych kolejnych etapach. Szukamy też firmy na sufity, bo nie chcielibyśmy robić sufitów. Dalibyśmy radę, ale długo nam by zeszło. A już też troszeczkę mamy dosyć tej budowy, bo to na okrągło każdą wolną chwilę tutaj, także szukamy kogoś na sufity, na skosy. Wełnę włożymy sobie, ale żeby zabudowę regipsów właśnie zrobiła firma jakaś, żeby weszli parę dni i im to zajmie, bo oni też, tak jak mówię, też doświadczenie mają właśnie ludzie w branży, a my to zanim dojdziemy co do czego, to też znowu minie miesiąc, a już chcielibyśmy się wprowadzić w tym roku. No dobra, tym ładnym porządkiem w pokoju numer 2, jak my to mówimy, żegnam się z wami. Dzięki za uwagę, jak ktoś wytrwał do końca, to podziwiam. Jakieś zastrzeżenia macie, coś byście chcieli jeszcze wiedzieć, coś dograć, jakiś może coś o czymś opowiedzieć, jak to u nas wygląda. Piszcie w komentarzach, bardzo chętnie odpowiemy, czy tam nawet nagramy materiał.
No i co? Jak się podobało, to łapka w górę, jakiś komentarz dla statystyki, bo wiadomo, że im więcej komentarzy, tym lepiej pozycjonuje YouTube nasze filmy. Także pomóżcie nam rozwijać kanał. Dzięki i do następnego. Cześć.